Mikołajkowy festyn rodzinny, który organizujemy po raz trzeci. No, dzieje się dużo, dużo atrakcji, dużo ciekawych rzeczy się u nas wydarzyło w czasie festynu. Dużą atrakcją było spotkanie z Patrykiem Kumórem i z jego fanami. Szkolny Teatr Dziesięciu przedstawił baśń o Stalowym Jeżu, gdzie na nowo odkrywaliśmy Jana Brzechwę. No i wspaniałe występy dzieci z przedszkola numer 31, z Domu Kultury Łęgi. Kiermasz ciast się odbywa, kolekcja masek przeciwgazowych, którą wystawia nasz uczeń, konkursy plastyczne, malowanie twarzy, dużo, dużo gości, atrakcji. Celem imprezy jest przede wszystkim integracja środowiska lokalnego, integracja szkoły ze środowiskiem lokalnym i jest adresowana do wszystkich mieszkańców dzielnicy Czuby, osiedla Łęgi, no oczywiście przede wszystkim do młodzieży naszej szkoły, Liceum 27, gimnazjum nr 8 i okolicznych szkół i przedszkoli.